W Warszawie Centralnej z pociągu wysiadłem i spacerkiem półtorej kilometra do hostelu kapsułowego poszedłem i jest ulica Dowcip, ale ten hostel to nie dowcip, bo on naprawdę istnieje. Wchodząc do hostelu, buty i duży bagaż zostawiamy, a w zamian klapki, Prince Polo i taki kluczyk, brelok, chip dostajemy. Po wejściu na piętro znajdujemy się w wielkiej sali, hali, gdzie są kapsuły i tutaj stale, niezależnie od godziny, obowiązuje cisza nocna, swoją kapsułę znajdujemy, no i do niej wchodzimy. Otwieranie i zamykanie kapsuły jest na pilota, po prostu przyciskamy, no i troszeczkę to trwa, piętnaście sekund, jak drzwi do garażu. Dla mnie kapsuła jest wygodna, przestronna, ale ja nie mam dwóch metrów, ani klaustrofobii, dla mnie jest wygodna, ja się tutaj wysypiam, ale pamiętajmy, że uczyłem się w Tajlandii, no i tam często się śpi na podłodze, na materacu, nie ma stelaża normalnego łóżka, uwielbiam tu spać, zawsze się wysypiam. Gdy zgasimy światło, jest całkowity mrok i bardzo cichutko słychać wentylację, klimatyzację. Do dyspozycji mamy dwa gniazdka i dwie mini półeczki. Jeżeli chodzi o wymiary, to jest to metr na metr na dwa metry, więc no można spokojnie siedzieć, ale no nie wstaniemy i można się wyłożyć pod warunkiem, że mamy do dwóch metrów. W kapsule spałem już kilka razy na przestrzeni kilku lat, więc wiem, że na pewno zawsze jest czysto, spokojnie, nigdy nie było żadnego problemu. To, na co bym się raczej nie zdecydował, to kapsuła na piętrze, choć wiem, że niektórzy je bardzo lubią. Dla mnie te takie pojedyncze czerwone jakby stopnie schodki nie są zachęcające. Wiadomo, jeśli ktoś potrzebuje jakiś specjalistyczny, bardzo duży, gruby, twardy materac, bo ma problemy z kręgosłupem, no to raczej tutaj się nie wyśpi. Te materace nie są jakoś bardzo, bardzo cienkie, ale też nie są grube, są miękkie. Dla osoby, która jest zdrowa jak ja, super. Mijamy szafki i z drugiej strony wychodzimy i właśnie tutaj są łazienki. Jak widać, wyglądają normalnie, bardzo ładne, zadbane, czyste, nigdy tutaj żadnej afery nie było, nic nie śmierdziało. A tutaj na dole jak się zejdzie są prysznice. Ja tam niczego nie nagrałem, ale potwierdzam, że wiele razy tam byłem, podczas wyjazdu tego też. I faktycznie wszystko wygląda jak na zdjęciach, naprawdę jest czysto zadbanie. Wymiar tych szafeczek to sześćdziesiąt czterdzieści pięć na trzydzieści centymetrów, większy bagaż za darmo zostawimy na recepcji. Większego bagażu nie miałem, więc tylko buty odbieram i powoli wychodzę. Jeśli chodzi o recepcję, no to można tutaj usiąść, napić się kawy, herbaty i tak dalej. Wiadomo, z hostelu można wychodzić kiedy chcemy, tylko właśnie buty na recepcji przebieramy, to taka ciekawostka. Tak, te klapki zabrałem na pamiątkę ze sobą, bo po prostu można. Jeśli chodzi o lokalizację, no to petarda epicka, mega, lepiej być nie może. Dosłownie dwie minuty powolnym spacerkiem do Ministerstwa Finansów, czy do drugiej linii metra, tutaj stacja Metro Nowy Świat, Uniwersytet. No i według mnie w tej cenie sto pięćdziesiąt dwa złote kapsuła się nie opłaca, bo mogę znaleźć już jakiś fajny pokoik w hosteliku, taki pełnoprawny, ale znowu to nie będzie tak w centrum jak kapsuła, więc pytanie, co jest ważniejsze, ta lokalizacja by to było w centrum, czy lepiej mieć taki większy komfort, cały pokój dla siebie, ale gdzieś na obrzeżach.
No i wiadomo, jak jestem sam, to co innego niż na przykład gdy jestem w dwie, trzy osoby, bo wtedy najczęściej właśnie jakiś hotel czy mieszkanie się już bardziej opłaca niż kapsuła. Na przykład w tej cenie siedemdziesiąt jeden złotych, gdybym sam jechał do Warszawy, od razu hostel kapsułowy bym brał, polecam. Rezerwacji można też dokonać na stronie hostelu Kapsuła. Pamiętajmy, że kupując zwykłą kapsułę w zestawie nie ma ręcznika czy zestawu kosmetyków. Jeśli chcemy to mieć, to trzeba wybrać opcję Deluxe. Do Warszawy przyjechałem na nagrania, różne cuda dziwy tworzyliśmy. Przypominam, że to jest najwyższy budynek w Unii Europejskiej i w Europie poza Rosją, czyli również oczywiście w Polsce, Varso Tower. No i już do Krakowa pociągiem uciekam, pa pa!